Ostatnie dwadzieścia cztery godziny w świecie wrestlingu to naprawdę istny chaos. I widziałem wiele komentarzy z waszej strony odnośnie tego, co wydarzyło się szczególnie na gali Monday Night Raw i większość z was po prostu pytała i była ciekawa tego, co oznacza powrót Vince'a McMahona do W W E. To znaczy, na pewno w jednym jesteśmy wszyscy zgodni, nie oznacza to nic dobrego i tak też właśnie sami pisaliście. Postanowiłem więc zebrać wszystkie informacje, które są dostępne w sieci i przedstawić wam właśnie w tym odcinku. Powiem wam dokładnie, co wydarzyło się na zapleczu gali Monday Night Raw, co też wydarzyło się na zapleczu drugiego dnia WrestleMania. Podsumujemy to sobie oraz powiemy, co dokładnie oznacza powrót Vince'a McMahona do W W E. Subskrybujcie oczywiście kanał, aby nie przegapić żadnego kolejnego materiału, bo naprawdę ostatnio dzieje się bardzo dużo i mimo że niekoniecznie dobrego, to uważam, że warto jest ze wszystkim być na bieżąco. Na dniach pojawi się również odcinek poświęcony sprzedaży W W E, bo tak oficjalnie W W E zostało sprzedane, ale o tym chcę właśnie powiedzieć obszerniej w oddzielnym materiale. Niektóre wątki mogą być powiązane, ale wszystko dokładnie przedstawię wam w oddzielnym materiale, więc również go na kanale możecie wyczekiwać. Co do powrotu Vince'a, to oczywiście zapraszam was do dyskusji na dole w komentarzach pod tym filmem. Zostawcie również polubienie, aby ten film miał jak największy zasięg i lecimy już z tematem. Nie do ukrycia jest to, bo w sumie sam Vince McMahon też się z tym nie krył, że wrócił on do W W E. I stwierdzenie wrócił do W W E oznacza, że wrócił do kwestii kreatywnych, bo teoretycznie Vince McMahon latem zeszłego roku opuścił szeregi W W E. Jego biuro również zostało oddane, ale <laughs> co do biura to w sumie też jest ciekawe i o tym powiem wam za chwilę. I jakby nie patrzeć, było to takie dla nas trochę przymydlenie oczu, abyśmy pomyśleli faktycznie Vince odszedł, Vince nie bierze udziału w tym i w tym, a tak naprawdę wygląda na to, że Vince McMahon przez te wszystkie miesiące knuł kolejny swój plan. I plan był jasny, sprzedać federację W W E, a dokładniej sprzedać w niej większościowe udziały, co też w sumie daje możliwość decydowania za całą firmę, ale o tym pogadamy sobie dokładniej w kolejnym odcinku poświęconym stricte sprzedaży federacji W W E. Vince McMahon uknął swój plan, wrócił i jak widzimy dostajemy to, czego dosłownie nie chcemy. I zanim przejdziemy do gali Monday Night Raw, bo to w sumie podczas niej wydarzyło się najwięcej i na nią tak bardzo teraz wszyscy narzekają w internecie i dobrze, bo jest na co narzekać, to cofnijmy się jednak jeszcze dzień wcześniej, czyli do drugiego dnia WrestleMania trzydziestej dziewiątej. Jak się okazuje, Vince McMahon, tak jak zostało powiedziane i to, o czym też was informowałem, był przez cały weekend w Los Angeles. Natomiast informacje, które pojawiały się też wtedy, były takie, że jest w Los Angeles, ale nie bierze udziału w żadnych kwestiach kreatywnych, ani niczego się po prostu nie będzie dotykał. Miał on po prostu być tam czysto sentymentalnie. I to byłoby w stu procentach zrozumiałe, gdyby nie fakt tego, co teraz pojawiło się w internecie. Mianowicie Vince McMahon przez cały weekend WrestleMania był w Los Angeles, był w SoFi Stadium i miał tam swoje oddzielne biuro. Pracował on właśnie z tego biura i wydawał stamtąd polecenia i nie wszyscy zawodnicy prawdopodobnie o tym nawet wiedzieli. Wszyscy mówimy o zmianach, które zostały wprowadzone na gali Monday Night Raw, ale warto powiedzieć również o tym, że w dzień drugi również Vince McMahon prawdopodobnie ingerował. Jak się okazuje, segment Bobby'ego Lashleya, który pierwotnie miał pojawić się w ringu, miał powiedzieć o swojej potencjalnej walce na WrestleMania i miał interweniować wtedy L A Knight. Dokładnie, L A miał być w L A, ale finalnie go nie było i odpowiedzialny za to jest prawdopodobnie Vince McMahon. Mówię prawdopodobnie, no bo jednak nie są to oficjalne informacje, wszystko to są plotki, ale Wydają się one być z tak zaufanych źródeł, że chyba muszą być prawdziwe. Jedną też z głośniejszych plotek aktualnie jest to, że jakieś czołowe gwiazdy chcą opuszczać szeregi W W E i mowa tutaj między innymi o Bayley, ale to tak tylko wtrącę i was uspokoję, że nawet sam Fightful Select, a dokładniej Ross Sapp napisał na swoim Twitterze, że nic takiego nie doszło do niego i wszystkie informacje, które pojawiają się z ust, że Fightful Select mówi o zwolnieniach, są nieprawdziwe. Wracając jednak jeszcze do drugiego dnia WrestleMania. Segment Bobby'ego Lashley'a z L A Knightem nie miał miejsca. Vince McMahon ponoć nakazał, aby to właśnie po prostu Lashley triumfował sobie z całym trofeum Andre the Giant. I chyba nie muszę tłumaczyć tego, jak beznadziejny był to segment. Kolejną zmianą, którą zarządził Vince McMahon podczas drugiego dnia WrestleMania, było pojawienie się Shotzi na arenie. Jak się okazuje, W W E kupiło specjalny czołg, którym to właśnie miała pojawić się na WrestleMania i miało ona mieć swoje personalizowane wejście właśnie w tym stylu. Vince McMahon jednak z niewiadomych przyczyn właśnie tego samego dnia podczas trwania show zrezygnował z tego pomysłu. I zmian oczywiście nie koniec, bo dzień kolejny Monday Night Raw, na którym oficjalnie Vince McMahon już był i jak się też okazuje na dzień dzisiejszy pracował on ponoć z poziomu Gorilla, czyli z tego, gdzie siedzą wszyscy producenci i to wszystko jest, wiecie, produkowane, przekazywane do kolejnych osób znajdujących się na arenie i tak dalej, i tak dalej, czyli był na tej głównej słuchawce. I tutaj zmian, które zostały wprowadzone, jest już znacznie, ale to znacznie więcej. W sieci została opublikowana lista rzeczy, które zostały zmienione podczas, uwaga, podczas trwania programu Monday Night Raw. I to w tym wszystkim jest <laughs> chyba największym abstraktem, słuchajcie, że Vince przyjechał sobie na dosłownie chwilę przed galą, gdzie jeszcze wcześniej było spotkanie całego rosteru z Triple H'em, z Kenem i tak dalej, i tak dalej, odnośnie sprzedaży W W E, że wszyscy mogą być spokojni, bo nic się nie zmienia i to dalej wciąż oni będą tym kierować i po prostu szatnia została uspokojona. Nagle piętnaście minut do rozpoczęcia Raw pojawia się Vince McMahon i zaczyna dyktować kolejne zmiany w skrypcie. Triple H został odsunięty od roli kierowania tą galą. I jakie to w ogóle musi być uwłaczające dla Triple H'a, nawet szczerze, nie chcę znać jego reakcji, nie chcę wiedzieć, jak on wtedy zareagował i jak się przede wszystkim czuł. Cody Rhodes, którego segment doskonale nam otwierający galę Monday Night Raw jest znany. Okazuje się, że został usunięty z niego jeden bardzo ważny wątek, w którym to Cody Rhodes miał rozmawiać przez telefon na zapleczu. I miało to prowadzić do czegoś większego, natomiast stało się jak się stało. Kolejna ciekawa sprawa jest taka, że Sami Zayn i Kevin Owens w walce ze Street Profitsami byli wewnętrznie na gali Monday Night Raw zapowiadani jako walkę o tytuły mistrzowskie Tag Team, a finalnie to, co dostaliśmy w W W E T V, było ogłaszane jako non-title match, więc kolejna ciekawa kwestia. Segment Reya i Dominika Mysterio, w który został zaangażowany Bad Bunny. Pierwotnie w tym segmencie miała znaleźć się również nowo powstała grupa Latino World Order, ale ostatecznie ich nie widzieliśmy, no bo w sumie po co mają ingerować, jeszcze gdzie dwa dni wcześniej Rey Mysterio e, założył tą grupę, dał im koszulki i tak dalej, i tak dalej. Po co w sumie mają pomóc Bad Bunny'emu, nie? No jakby Na chuj. Z tego pomysłu również, okazuje się, zrezygnował Vince McMahon. I jak tak sobie teraz o tym wszystkim myślę, to żadna z rzeczy, która wydarzyła się na WrestleManii, to co działo się wcześniej w programach, nie trzymała się żadnej kupy. Omos i Elias w ogóle miało się na tej gali nie wydarzyć. Omos w ogóle o swojej walce dowiedział się na kilkanaście minut przed rozpoczęciem gali Monday Night Raw, gdzie co ciekawe był ponoć w strefie, gdzie rozłożony był catering i spożywał sobie po prostu jedzenie. I nagle dostaje informację od Vince'a McMahona: ej, Omos, walczysz za piętnaście minut. Mega pojebana akcja, naprawdę. Oryginalnie zamiast walki o pretendentki do tytułów mistrzowskich tag team mieliśmy zobaczyć mini turniej, w którym to właśnie miał odbyć się triple threat match i wyłonić miał on nową pretendentkę do tytułu mistrzowskiego kobiet Raw, czyli potencjalną rywalkę Bianki Belair, a dostaliśmy finalnie segment z Rheą Ripley. I najciekawsza sprawa, słuchajcie, na koniec, dosłownie wisienka na torcie. Po sieci krąży teraz multum zdjęć i filmików przedstawiających przerwę reklamową podczas segmentu Setha Rollinsa. I dokładnie tak to wyglądało. Seth Rollins w momencie swojego wejścia na ring na gali Monday Night Raw nagle dostał przerwę reklamową i nie jest to nic dziwnego, no bo tak się zdarza na tygodniówkach, że w trakcie wejścia kogoś na ring jest przerwa reklamowa i potem akcja jest kontynuowana. Natomiast podczas tej przerwy, którą my, widzowie oglądający galę na żywo, mogliśmy zobaczyć przed odbiornikami, Seth Rollins miał przekazywane informacje od pracowników pod ringiem, że jego segment został zmieniony i ponoć został on zmieniony dosłownie w momencie jego wejścia na ring. Oryginalnie Seth Rollins miał pojawić się w ringu, miał wziąć mikrofon i w sumie też go wziął, co możemy zobaczyć na nagraniach, które latają po internecie. Natomiast pracownicy, którzy przekazywali mu informacje o zmianie w jego skrypcie, powiedzieli, że tego mikrofonu w ogóle ma nie używać. Rollins coś powiedział do tego mikrofonu, przywitał się tam z fanami, natomiast tego nie widzieliśmy już w W W E T V. To, co dostaliśmy po przerwie reklamowej, to Rollins stojący w ringu, unoszący ręce i wczuwający się w to, jak fani śpiewają jego theme song na arenie. Po zachowaniu Rollinsa w filmikach, które latają po internecie, można zauważyć, że wściekł się on i totalnie nie rozumiał tego, co aktualnie się dzieje. I zrozumcie to, moi drodzy, jak popierdolone musi być to, że w momencie swojego wejścia na arenę nagle Vince McMahon zmienia twój skrypt i to, co ma się wydarzyć. I ty dostajesz informację od pracownika pod ringiem, że masz zrobić to i to, a tego i nie, no. What the fuck? Co więc, moi drodzy, oznacza powrót Vince'a McMahona do W W E? Oznacza, krótko mówiąc i w najprostszym języku, mieszanie się w sprawy kreatywne. Przymusowe odsunięcie Triple H'a, który robił naprawdę doskonałą robotę i powiedzmy to wprost, zmienił produkt W W E w ostatnich miesiącach. Oznacza to nic dobrego dla widza, oznacza to totalny chaos, który też był w szatni gali Monday Night Raw i wielu zawodników było sfrustrowanych tym, co się dzieje, bo totalnie nawet nie wiedzieli, o co chodzi. Mam nadzieję, że Vince McMahon po tym, co stało się na gali Monday Night Raw i po tym, jakie ta gala zgarnia opinie, bo ma jeden z najgorszych wyników na Cage Matchu, ludzie piszący w komentarzach pod filmami W W E na YouTubie, żeby Vince McMahon nawet umarł, takie pojawiają się komentarze. Swoją drogą życzenie śmierci to już jest totalna przesada, no ale jakby widzicie sami, jaki jest odbiór fanów. Mam nadzieję, że Vince McMahon sięgnie po rozum do głowy i odda prowadzenie gal w ręce Triple H'a, no bo on robi to naprawdę dobrze. Różnica, kiedy galę prowadzi Triple H, a kiedy prowadzi ją Vince McMahon, jest naprawdę mocno zauważalna. I jeżeli Vince dalej będzie prowadził programy W W E, to możemy spodziewać się tylko tego, że Brock Lesnar dalej będzie heelem i będzie musiał wrzucać i niszczyć każdego kolejnego Na każdej jednej kolejnej gali. A Omos taką galę będzie otwierał, bo jest gigantem i... O Boże święty. Z tego, co się orientuję, to piątkowa gala SmackDown odbędzie się w Portland i ponoć ta gala ma być taką definitywną kwestią, czy Vince McMahon będzie zarządzał programami. Jeżeli Vince McMahon w tym tygodniu uda się samolotem do Portland, no to chyba wszystko w takim wypadku jest jasne. Moi drodzy, dajcie proszę w komentarzach znać, co wy uważacie o powrocie Vince'a McMahona do władzy kreatywnej w W W E. Na dniach pojawi się film, w którym przedstawię wam wszystkie informacje odnośnie sprzedaży W W E, tak więc subskrybujcie kanał, aby go nie ominąć, zostawcie polubienie pod tym materiałem, by dotarł do jak największej ilości osób i naprawdę liczę tutaj na jak najwięcej opinii z waszej strony i wymianę zdań w komentarzach, gdzie ja również będę aktywny. W tym momencie to tyle, dziękuję za obejrzenie tego materiału, trzymajcie się i do usłyszenia wkrótce. Cześć!